No i mamy kolejny dzień, to już dostarczam. Trzecie zamówienie, akurat nie ma internetu. No, ostatnio byłem w święto, w Boże Ciało, byłem w KFC, potem znowu byłem w KFC. Później byłem znowu w KFC wczoraj od 11 do 19. Trochę dało mi popalić. A dzisiaj powinienem odpocząć na Glovo. No, widziałem też propozycję na pracę na jakiegoś dostawczaka w Krakowie. Firma Ampol chyba. Jak macie jakieś tam informacje, ile się tam zarabia, jaka praca, to możecie napisać w komentarzach. No a tak to co? Czekam na następne zlecenia. No i zobaczymy, ile dzisiaj zrobię. Ale dzisiaj krócej. Dzisiaj cały dzień nie będę jeździł. No na razie nie ma zamówień. No to mogę wam powiedzieć, jeśli chodzi o na przykład zmęczenie, robiąc na przykład na trzy prace, to nie jest aż tak źle. Bywają konfiguracje takie, że po prostu jest dość, dość ciężko, ale to bardziej ze snem, czy bardziej spać chce. Czyli na przykład jak wstaję o trzeciej, bo mam na czwartą do Biedronki, idę do Biedronki do 14, do 14:15, potem od razu z Biedronki jadę do KFC na 15 i gdzieś kończę koło 23. No to wtedy jest ciężko i tak cały tydzień praktycznie. No ale da się to przeżyć. No tak nie ustawia się zawsze, tak? No a tak to jeszcze mam taką, takie, że na przykład mam na rano do KFC na 8 albo na 7 i potem mam Biedronkę, no to wtedy mam mniej trochę godzin i wtedy jest łatwiej, bo po prostu jakoś tak lżej jest, jak się człowiek wyśpi. No, jeśli chodzi o Glovo, no Glovo jest dość lekką pracą. 17 godzin jeżdżąc samochodem to nie jest aż takie ciężkie. Czasami zdarzają się cięższe zamówienia po 30 kg, no ale no to nie wiem, raz czy dwa razy dziennie, albo trzy razy dziennie. No a nie non stop, nie ma dźwigania po prostu. No i tylko z Glovo jest to, że po prostu no raz jest dzień, że możecie zarobić 40 zł na godzinę na rękę i to był mój najlepszy dzień. A są takie dni, że zrobić, nie wiem, 15 zł na godzinę na rękę. No i ważna rzecz to jak na Glovo się jeździ, to żeby mieć jakiś drugi etat, w sensie normalny, bo wtedy nie płaci się tak bardzo dużo podatków wszystkich. Czyli no nie ma tego wszystkiego, bo jak macie pełny etat, to już macie odprowadzone składki I jakby tam jest po prostu, płacicie tylko ryczałt i za paliwo. No to jeśli chodzi o paliwo, no to mówię, że ja sobie zawsze zarobki liczę na czysto już po odliczeniu paliwa. No i plus jest taki, że zawsze wracam z zatankowanym bakiem, więc tak jakby jak jadę do innych prac, no to jakby to paliwo w końcu się by mi skończyło, nie? A to na Glovo zawsze jak sobie odliczam, to zawsze mam pełny bak w domu. No to są takie plusy i minusy różnych prac. No i mówię, która praca jest najcięższa z tych wszystkich, no to na pewno jest to Biedronka. Bo po prostu jest to najcięższa fizycznie praca. Jak byłem w KFC w Brzesku, też była dość, dość ciężka zmiana mi się trafiła, no ale nie porównywałbym tego do Biedronki. Szczególnie, że pracowałem na większych Biedronkach, tam jest dużo, dużo ciężej po prostu, jak człowiek musi sam robić, nie wiem, 15, ponad 15 palet dziennie. No, a na przykład na mniejszych Biedronkach jest trochę lżej. No, więc tam wychodzi może 5, 6, czasami 8 palet, no to jest nic. No i po pół godziny czekania w tym samym miejscu mam w końcu następne zamówienie. Dzisiaj jest chujnia, ale to też zdarzają się takie dni, że no to zawsze się zarobi, zawsze będzie na plus. No, jadę odebrać. Idę odebrać ale zanim odbiorę, to wam pokażę, że zabudowali tutaj, to jest w ogóle droga rowerowa i już ludzie nie będą mogli sobie skracać, żeby tędy wyjeżdżać. No i w sumie dobrze. Nie dostaną mandatów. No i to gdzieś tu. <clears throat> Numer 19, kurde, osy. <clears throat> Pranie można sobie zrobić od razu. No. Numer 19. Klatka pierwsza nie będzie, klatka druga tam gdzieś. Mogę sobie podjechać chyba. No bliżej. A, dobra. <clears throat> No i będzie gdzieś tu. Trochę mi przywiało, tego mam chrypkę. Więc jak coś, to przepraszam. Ostatnio zawsze z rana było zimno, więc... Glovo! Gdzieś tam na górę. No i wracamy w to samo miejsce. Apteczka zdrowia. To jest tak naprawdę po drugiej stronie, tam gdzie byłem. Więc wracamy bardziej bliżej centrum. Bo tak naprawdę dzisiaj jeżdżę na obrzeżach. No. Kurwa, nie tu. Pierdolę.
Mi się wjebał do piwnicy. Dobra. <clears throat> No. A więc jadę. Idziemy dostarczać. Tutaj pan wjeżdża. Kurde, gdzie ten tutaj czwórka. Klatka 77. To niektóra klatka. No, trzeba mieć skilla, żeby takim jeździć. Kurde. Na milimetry. Przejdę? Nie przejdę. Przejdę. Na milimetry. 50 lat doświadczenia. Dobra, gdzie ja kurde idę? 77. Klatka D, no to to będzie. 77, dzwonek. To jest tajne kody, kurde. Czekajcie. Co wpiszę? Na czwartą. No i 77. Gdzieś kurde na dole. Pytanie, gdzie jest ten dół? Kurde. Pensjonat. 77. No i tu dostarczamy. Następne za 14. Chuj wie co to jest. No. No i to było zamówienie gotówkowe. To zaraz akceptuję, zaraz wam pokażę. To było zamówienie gotówkowe. I teraz jak sobie wejdziemy w portfel, to będę mieć na minusie. No i tyle na razie Glovo mi wisi, 30 zł. No i jak będę miał na koniec miesiąca saldo na minusie, w co wątpię, to po prostu to wam muszą doliczyć do wypłaty. No i teraz jeśli chodzi o wpłaty czy wypłaty gotówkowe, no to podnieśli limity do 450 zł, ale za każdym razem trzeba tą gotówkę będzie wpłacać. Czyli na przykład jak ostatnio, zaraz wam pokażę płatności. Jak ostatnio miałem na przykład, tu miałem 600 zł zarobione i tu miałem w gotówce, po prostu 400 chyba właśnie 60 zł. To musiałem to 460 zł wpłacić, bo mi dali klienci 460 zł. I ja to wpłacam do Glovo z konta bankowego, to tak jakby po prostu wypłacił z bankomatu, tak? No i resztę tyle powinno dostać. Teraz po prostu to wszystko, co mamy tutaj, powinniśmy tyle dostać na konto, czyli jak ja jeżdżę sobie kilka dni, to już jest piąty dzień, no to tyle powinien dostać. To jest, nie wiem czy 2000 jest, chyba jest. No nie chcę mi się liczyć. Dobra, jadę. No idę, dostarczam, zjadłem sobie kanapkę, ale taka średnia. 23.
14, 28 powinno być tu. Czyli gdzieś tu piętro mamy drugie. Dobra. Idziemy. 23. Chuj z tą windą. Nie działa. Drugie piętro. Gdzieś tam. No i następne. <coughs> McDonald's. No to jedziemy. A, będzie gotowe. Kurde, znowu trzeba czekać, nikt nie przychodzi. A to co zamówienia? Kurde, no na mnie czeka, sam kawałek. Ciekawe, czy da się tu wejść, kurde. Nie da się. A z drugiej strony? O kurde! Sam przyniosę. No i trzeba znaleźć numer 16. Najpierw. Okazuje się gdzieś tu. Kurde. Ale nie widzę numerków. Coś tam jest, kurde, będzie tam. No. No zaraz będzie dostarczone. Będzie 4 godziny, to co płaciłem. Powinno być 120 zł. Czyli trochę mnie wyratowało, bo wcześniej wychodziło wyżej. A jeszcze tam będą te zadania jakieś, to trochę wpadnie. Gdzie klatka? 5, pewnie to. Raczej to. Dobra. Wchodzimy to. Hop, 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 hop. Kurwa. Piętro czwarte. Brawo! Jest winda na szczęście. Tylko musimy na nią poczekać. Opa. Otwarte.
No i dostarczone. Ile tam jest, kurde. A, 109, no 120. No, czyli tak jak mówiłem, 30 zł brutto na razie. Zobaczymy, jak wyjdzie na końcu, a zobaczymy jeszcze zadania, jakie są na dzisiaj. No. Tu mamy jakieś na cały dzień, to muszę jeszcze 8 dostaw. Dwie dostawy jeszcze. 13, to powinienem zrobić gdzieś. Dobra, 8. Może będzie 48 zł. Ale nie jestem pewny. No. Tego nie wykonam i jeszcze jest tu jedno, ale ja do 21 nie będę jeździł, więc tam jest od 16. Tego nawet nie wykonam, więc będzie tylko tutaj. Tam maksymalnie 47 zł dodatkowo. No. Już poziom 0. Spierdalam stąd, na razie nie mam zamówienia. Wyjeżdżam stąd. A się mnie wydupca gdzieś nie wiadomo gdzie. No, słoneczko, kurde. Piękna pogoda. Znowu mamy gotówkowe i teraz już będę miał ponad 70 zł na minusie w aplikacji. Muszę zapłacić tam 40. Dobra, jadę. Apteczka zdrowia. Zawsze jak są apteczki zdrowia, to trzeba płacić, albo kebaby czasami też. Kurde, znowu jakieś gówno. To tam nie ma gdzie stanąć. Będzie ciężko stanąć to. Ach, oj to. No i co, dostarczony to będziemy czekać, bo nas wywaliło na rybitwy. Kurde, tutaj zawsze nie ma zamówień. Nie wiem, czy chce mi się przejeżdżać. Czy po prostu gdzieś stanę sobie w cieniu. Nie ma cienia, kurwa. No to chuj, to trzeba jechać. No i dobra, mam chyba 37, chyba to tu. Nie ma żadnego numeru na tym budynku. Jakie to są kurwa numery? Chuj wie. Chuj wie. Jaki mam jest numer? 99, pewnie klatka trzecia z drugiej strony. Jeszcze zobaczymy tam. No, byłem w McDonaldzie, bo dostałem to zamówienie z McDonaldu teraz. Co ten? O, jest. No i baba podała numer pierwszy niż ja i się kłóciła tam, że dostała drugie zamówienie. No, co mnie to gówno obchodzi, kurwa, życie. Dobra, to będzie. Też czasami czekam. Nie ma co być roszczeniowym. Kurde.
No i dostarczone i czekam. Znowu pewnie będę czekał chuj wiele czasu na zamówienie. No teraz wykonałem jedno praktycznie w tą godzinę, więc ta godzina poszła na straty. W ogóle ile mam płatności? 150 zł dopiero. A do 19 będę tylko jeździł dzisiaj. Bo to na rano. No i dostarczyłem teraz znowu McDonalda kolejnego z Wielickiej. A nie nagrywałem. Mam następne. Kebab King. No i na centrum daję. Próbuję zanulować, bo teraz da się niby anulować sesję, jak ktoś inny się zgodzi. Bo jest chujówka po prostu straszna. Więc po prostu wcześniej wrócę do domu. No to zobaczymy, bo ktoś musi akceptować tą ofertę zmiany. <clears throat> Wtedy będę mógł po prostu, wtedy mi anulują, nie? Bo tak to normalnie w starej aplikacji zaanulowanie bloków to po jakimś tam czasie ban leciał. Dobra, jedziemy. Widać, bo słońce świeci, mam następne zamówienie, znowu muszę zapłacić, więc już po prostu będę miał na minusie coraz więcej. I to po prostu powinno później dostać, albo po prostu odebrać w zamówieniach. Apteczka zdrowia. No i trafiło się podwójne. Mam nadzieję, że tam skończyli dostawę, bo mieli dostawę, jak przechodziłem obok. Będę musiał czekać. No, zanim to ten. No to akceptuję, ale dzisiaj pojeżdżę chyba krócej, nie wiem czy nie do 15. Zobaczymy, czy uda mi się to w ogóle anulować. Zobaczymy, ile mi zostało. Moje sesje. No. Spróbujemy to anulować. I sobie po prostu dostarczę to i do domu jadę. Bo chujówka straszna jest. A gorąco, to tak też się nie chce. No innym razem się dużo pojeżdżę, jak będzie chłodniej. Ja i tak na Glovo to rzadko jeżdżę, najczęściej właśnie w weekendy, ale dzisiaj i tak nie pojeżdżę cały dzień, to nawet nie ma sensu, bo jak nie zrobię tych wszystkich questów, to po prostu jest niska godzinówka. Tak to bym miał 3 zrobione, a tak to było gdzieś tam 150 zł więcej do tego. A tak to nie wiem, czy będzie 30. No. Godzinę czasu, bo się nie anulowało jeszcze jedno. Jeden blok to sam McDonalda za 10 zł. Dobiorę. Podobno niedaleko. Zobaczymy. No. I o 17 pewnie przed 17 będę w domu. Kolejny McDonald's akceptujemy.
Dobra. Jeszcze raz otworzę. Ja mogę się tym bawić. No i jeszcze zjeżdżam. Z ósmego piętra. No, jeszcze sobie z powrotem wziąłem te do 19 pojeżdżę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z KFC z Bonarki akceptuję. No i jadę. To mamy czas. Stoję na środku drogi, ale bez jednokierunkowo akurat koleś wyszedł przed dom, no to szybko, bezstresowo. No i mam następne, kraska mąki. Tam jest ciężko stanąć, ale musimy jechać. Gdzieś tam zawsze się znajdzie miejsce, najwyżej trochę się przejdzie. Mam dostarczone. Tam dostałem jeszcze jedno podwójne, trochę czekałem na nie, ale już mam. I mamy już. Jo, balony na mnie czekały. O, następny zamówienie 310 zł. Apteczka zdrowia, znowu trzeba zapłacić, kurde. Dobra. Biorę. No i wykonałem już ostatnie koniec sesji. Dostałem jeszcze 2, 80 zł na piwku. Czy pierwszy napiwek. Ostatnie zamówienie dopiero. Zobaczymy, ile zarobiłem. 30 zł plus 10 zł plus 300, 368 plus 88, 360, 340, 358 minus 358 zł na czysto. Także nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, szczególnie po początku. Zobaczymy, ile wyszło na godzinę. 21 zł. Nie, no to chujowo. Dobra, cofam, no chujowo. Ty, ale podzieliłem na 17? Kurwa, czekaj. No, źle podzieliłem. Na 13. Właśnie wracam i jadę za pojazdami kosmicznymi. Dobra.